Dzień dobry, dzisiaj trochę inaczej. Zobaczymy, na co uda się złowić więcej i na co uda się złowić większą rybę. Metoda czy klasyk? Ogólne porównanie, co będzie skuteczniejsze na koniec października. Z tym, że nie wszystko poszło zgodnie z planem, bo metodę rzuciłem jeszcze przed tym, co mówię i już złowiłem dwie ryby, zobaczcie, niechcący. Oho, ho, człowiek tylko testowo rzucił, już branie jest. Może być. Nie zdążyłem jeszcze drugiej wędki rzucić, ani powiedzieć, o co chodzi dzisiaj. I nawet ciekawa ryba. Nie wiem jeszcze jaka, co prawda, bo wyjątkowo waleczna to ona nie jest. Myślę, że leszczyk. Ale jest. Podbierak? Daleko. Nie byłem na rybach przez 5 dni. Pierwsza ryba, jaką widzę. Najwyższa pora. Taki nie za duży się trafił. Oj! <laughs> Ale najważniejsze, że jest. Jakby cię tu powiększyć optycznie? Chyba wcale, nie? No ryba. Kradziej kulek na pewno. Ty zasuwaj. I daj mi się ogarnąć przed łowieniem. Testowo rzuciłem, czy się będzie cokolwiek działo. Chyba plan będzie inny na dzisiaj. Branie w 30 sekund odrzutu. I trzeba powitanie nagrać jeszcze raz, ale to już pewnie widzieliście. Nie będę nawet drugiej wędki rzucał w takim razie póki co. Żeby sobie nie przeszkadzać, jak jest okazja w końcu jakieś ryby połowić. A tu prawie bankowo mamy karpia. Wyjątkowa ta końcówka października. Rzucam bardzo daleko, blisko drugiego brzegu, pomiędzy takie dwa pasy grążeli. Z nadzieją, że tam będą ryby i się okazuje, że są. Po prostu są. I to ta ryba wcale nie taka mała, bo jeszcze ucieka w bok. Nie mam drugiej metody ze sobą. Niedobrze to, Tomek, wymyśliłeś, niedobrze. Pokaż się, potworze, pod brzegiem już. No glutek, glutek, ale chyba pełnołuski. No chodź, gościu, chodź. A czego ja już dzisiaj nie próbowałem? A wystarczyło przyjechać gdzieś, gdzie są ryby. Ten już skutecznie pozbawił mnie kulki, ale zobaczcie, jaki jest piękny. Jak ktoś ci pozwoli dorosnąć, to będziesz wielką, silną rybą. Karpie pełnołuskie w takim kształcie później dają niesamowicie popalić. Piękny. Zasuwaj. Przynętę, którą straciłem, miałem już na bagnecie od poprzedniego łowienia, czyli od jakiejś godziny. Musiałem zmienić miejsce, wszystko za chwilę. Hop, hop. Różowy mikron, krylka łamarnica, malutka kulka. Zwykle dobrze działała na jesień i chyba dzisiaj też działa. Tak nakombinowałem z tym towarem dzisiaj, że pewnie sam już nie pamiętam, co zrobiłem. Niestety zaczyna dosyć poważnie wiać, ja łowię dosyć daleko, ale spróbujemy.
Akurat przestało, tak? <laughs> Może być. Nie wiem, jaki to dokładnie dystans, nigdy nie mierzyłem. Może jako tako zaraz mierzę na mapie. Rzucam kijem 3,30 z 30-gramowym podajnikiem. Oczywiście, kiedy uznałem, że będę łowił jednym kijem, przestały brać. Ale przynajmniej nie wieje. Zobaczymy jeszcze raz. Dlaczego wędka w górę? Bo nie chciało mi się rozkładać kosza, ale zaraz to chyba naprawię drugą podpórką, jeżeli zostanę przy jednym kiju. Spokojnie, na metodę. Jeżeli się pojawi jeszcze jakieś branie, a mam nadzieję, prawdopodobnie będzie na tyle zdecydowane, że z całą pewnością je rozpoznam. Wracamy do zabawy i reasumując, metodą łowię spod drugiego brzegu, właściwie spod linii grążeli na drugim brzegu, klasykiem dosyć blisko mnie, ale również przy grążelach. Tak, żeby jakoś wyrównać te szanse. Z tą różnicą, że tutaj jest znacznie, znacznie płycej i być może klasykiem jednak przeniosę się później troszkę dalej. Bardzo proste podejście, dwie wędki, dwie podpórki, jedno wiaderko z zanętą, z metod mixem, z robakami i tym podobnymi gadżetami i nic więcej. A przy okazji jestem bardzo ciekaw, czy okaże się, że gdzieś tutaj są ryby. Są. <laughs> Na metodę bardzo szybko złowiłem dwie rybki, ale od tego czasu już jest absolutna cisza. No jaka ładna płoteczka. Może być. Trzy białe robaczki. Płoteczka do podbieraka i z podbieraka do wody. Jeszcze za mała do mierzenia. Zupełnie serio myślę, że metoda dzisiaj będzie miała trochę utrudnione zadanie. Wczoraj minus 5 stopni w nocy, przedwczoraj minus 5 stopni w nocy, dzisiaj chyba 2, 3, jakoś tak. Bardzo dużo deszczu. Poczułem branie w ręce, nie zdążyłem kija odłożyć. Okej. Ale ryba się rozmyśliła. Tym razem będzie malutka. Oj, oj, oj. Takich chyba nie zaliczamy. A myślałem, że wzdręgi już nie biorą. Dobrze się zaczęło, ale trochę zwolniło. Nie ma się co dziwić. Zrobiło się już dosyć zimno. Ale liczyłem na to, że tych wzdręg już tutaj nie będzie. Miałem jeden rzut przerwy po tej płotce. Okazało się, że nie ma robaków. Wtedy, kiedy poczułem branie jeszcze w ręce. Obawiam się, że jeszcze są tutaj wzdręgi i będę musiał zmienić to miejsce na trochę inne. Póki co w rybach 2-2. Tylko metodą łowię pół godziny dłużej. Średnio się liczy.
Przerwa w klasyku, tym razem metoda. Ło. Ło. Chyba będzie większa niż poprzednia na metodę. Poprzedni karpik z 1,5 kg. Aż mi pająk usiadł na wędce. Miejsce, w którym łowię klasykiem, trochę przestało działać. Jedna płotka, jedna wzdręga i przerwa. Ryba zmieniła kierunek, zaczyna płynąć w lewo. Nie wiem, dlaczego na klasyka mi odcięło ryby, chociaż podejrzewam, że mógł nam się zjawić tutaj jakiś szczupak. Jest to całkiem prawdopodobne, dlatego podejrzewam, że niedługo to miejsce zmienię. Dodatkowo jest tutaj trochę płycej i mocno wieje. To też pewnie nie pomaga. Aż na wszelki wypadek do podbierania zejdę na dół, żeby przypadkiem nie zabrakło podbieraka, bo rybka chyba trochę lepsza. A jest koniec października, więc wszystko już musi cieszyć. Oj, się trochę przeliczyłem. Trochę glut. Chyba jeszcze mniejszy niż tamten, tylko <laughs> bardziej waleczny się trafił. O, chyba tak. <laughs> Myślałem, że będzie 2 kg większy. Ale następny. Widać, że wysportowany. Zasuwaj. Jest to trochę zaskakujące, że na klasyka nawet te płotki nie chcą brać. Oj, już za daleko. Musiałem przeciągnąć, ale oczywiście zanim opadło na dno. Ale tak czy inaczej to niedobrze. No cóż, mam nadzieję, że jakoś się będzie trzymało. Tym razem podajnik wybiłem nie method mixem, o, nie tym, tylko zwykłą zanętą, żeby tam ściągnąć trochę ryb. Po prostu. Bo widać, że tam... Co tu biega czasami? Tam jest ich znacznie więcej niż przede mną, gdzie się nie dzieje. Po prostu się nie dzieje nic. W związku z tym z klasykiem zrobię małą zmianę miejsca. Przede mną, lekko z lewej strony są grążele i dalej są grążele. Spróbuję łowić pomiędzy nimi, tak żeby wykluczyć wzdręki, jeśli to możliwe. O właśnie, założę nowego klipa. Poprzedniego oczywiście zdjąłem i zobaczymy w takim miejscu. I... Oż ty! Uhuhu! Ależ to było branie, co? Dobrze, że jest wsteczny bieg w kołowrotku, bym nie zdążył odkręcić. Pewnie ryba mi wejdzie w grążele, bo czemu by nie? Po rybie. Spadła, po prostu. Uuu, do kitu. Spadła? Ucięła przypon. Szczupak się chyba trafił, na to by wyglądało. Bo przypon założony świeżo przed tym łowieniem. Jeżeli się nie mylę, na żyłce 0,14. No tutaj nie ma cienia szans, że to był aż taki opór. I tak to się żyje z tymi rybami. Łaziłem dzisiaj ze spinningiem ze 4 godziny. Jeszcze bym zrozumiał, gdyby ten przypon strzelił przy tym pierwszym mocnym braniu, albo zaraz po tym, jak podniosłem kij, ale on po prostu strzelił chwilę później, więc na 99% przegryziony.
Prawdopodobnie, jeżeli to był rzeczywiście szczupak, a myślę, że mógł być, jest to powód, dlaczego tutaj przestały brać mi ryby. Rzuciłem ledwie 3 metry dalej. Kiedy mój koszyk tam wpadł z całą pewnością do zanęty, zbliżyła się masa drobnicy, a szczupak pewnie po prostu w nią huknął. Już poprawka na klasyku, ale tym razem ryba znacznie, znacznie mniejsza. Mam jeszcze dendrobenę, żeby się wygrubić. Chyba właśnie tak zrobię, bo to będzie wzdręga, się obawiam. Niestety tak. Jest na dendrobenę. Mam nadzieję, że coś lepszego niż ta wzdręga. No, ale nieznacznie. O, na dendrobenę, co jest? Ale chyba wynik się wyrównał, klasyk do metody. Dendrobena nie za duża, ale rybka trochę lepsza. Dendrobena została, więc poprawiamy. Metoda po przerzuceniu. Znowu bym powiedział, że trochę większa. Dzisiaj metoda zdecydowanie wygrywa, przynajmniej na razie. Chociaż rybka nam chyba się wyłożyła. I oczywiście tam będzie prawdopodobnie lepiej, bo miejsce będzie lepsze, a tam człowiek jest. Dobra, bo już myślałem, że tak się ryba spławiła. Może nawet pytanie, co będzie dzisiaj lepsze, czy metoda, czy klasyk, nie było odpowiednie. Ja powinienem zapytać, czy blisko, czy daleko. Strasznie dawno nie byłem na tej wodzie, ale teraz sobie jakoś przypomniałem, że tu blisko było tak, tak sobie. Co to jest? O, jaki glutek. <laughs> Uroczy. Czemu takie maluszki? Ale początek mają niesamowity. O, bonusowy haczyk w pyszczku. Po robocie. Jak ty się komuś urwałeś, gościu? No ale jakoś dałeś radę. Całkiem ładny. Masz zniszczoną trochę płetwę. Ale to nie ja. Hop. Tak jak wspominałem wcześniej, podajnik do metody wybijam na zmianę z zanętą i Method Mixem, bo Method Mix jest zdecydowanie bardziej gęsto kaloryczny i te rybki by mi się nim pewnie szybko najadły o tej porze roku. A zanęta to zawsze tylko zanęta. Klasyk mi przestał działać. Nie, nie fajnie. Wypadałoby powiedzieć dwa słowa o tym, jakiego towaru dzisiaj używam. Method Mix Dynamic Corn z płynnym pokarmem krab truskawka. Jakoś tak. Taki miałem otwarty, chciałem wykorzystać do końca. Pachnie to na pewno inaczej niż fabrycznie. I do klasyka zanęta truskawka o intensywnym zapachu, dosyć ciemnym kolorze. Jest tutaj już troszeczkę ziemi, ale z jej naprawdę niedużo, bo tu jest bardzo, bardzo płytko.
Nie zdążyłem. Ale huknęło. Cóż to było? Ale to musi być urwany przypon, no nie ma zmiłuj. Czemu widzę robaki? Wróciłem do dwóch białych, bo nic się nie działo, do trzech. Co jest? Byłem pewien, że przypon strzelił przy takim braniu. A tu nawet robaki zostały. Chyba dzisiaj <laughs> czegoś nie rozumiem. Raz miałem chyba szczupaka na kiju, teraz jakieś potężne branie, które nie urwało przyponu 0,14 i jeszcze zostały robaki. Karpie po pół kilograma, czy tam po kilogramie, które wydają mi się całkiem spore. Co jest dzisiaj? Metoda, która działa raz na, nie wiem, godzinę, podejrzewam, później znowu przestaje. Tu nawet płotki nie chcą teraz brać, nawet wzdręgi. Nagle jakieś huknięcie. To co za zepsuty dzień. Uuu, ale przygięło kij. Ale nie zdążyłem. Zobaczyłem tylko gdzieś tutaj, że coś się ugina. Ale w końcu na tym klasyku się coś pokazało, bo przerwa była bardzo, bardzo długa. Tutaj dla odmiany po 5 sekundach mi się zestaw zluzował też, nie wiadomo dlaczego. Może pływa tu jakiś 4-metrowy sum i mi zahacza o zestawy. Ja wiem, tyle to nie, ale <laughs> dzieją się tutaj rzeczy dosyć dziwne dzisiaj. Nie wiem, co to jest. Na pewno walczę. Mam <laughs> nadzieję, że nie kolejny taki maluszek. Z jakiegoś powodu tam są zgrupowane, ale zobaczcie, tutaj na klasyka się nie dzieje. Poza tym trzaśnięciem takim niesamowitym po prostu się nie dzieje. Ale tu chyba mamy leszczyka tym razem. Bo wystarczy skręcać kołowrotkiem. Nawet pompować nie trzeba. Te ryby są po prostu pewnie tam. I to miejsce sobie wybrałem takie niezbyt sprawiedliwe chyba dla tego klasyka, nie? Skoro nawet płotki nie biorą. Ja ten kij oczywiście regularnie przerzucam, próbuję, kombinuję, po prostu nic nie działa. Czy glutek numer 4? Przez chwilę myślałem, że to sum. <laughs> Nie, glut, glut. No ten ma przynajmniej ładne kolory. Ciemny taki. Czwarta ryba, znaczy czwarty karp. To jest niesamowite u mnie. Da się złowić więcej karpi niż płotek. Poszedł. No niezbyt sprawiedliwe zawody wymyśliłem. Ale skoro już dziś znalazłem miejsce, gdzie się dzieje coś na metodę, coś, że w ogóle coś, to warto z tego skorzystać, chyba. A dlaczego tutaj nie ma nawet płotek? Pewnie złe miejsce. Chociaż no jedno przepotężne branie było. O, coś stuknęło. Znowu stuknęło. Ryby, jakaś decyzja, co robimy? Delikatnie przesunę zestaw, zobaczymy, czy pomoże. Jakiś zaczep był. I damy mu jeszcze minutkę. O, przynajmniej leszczyk. Powiedziałem, że to jakaś odmiana, ale leszcz też już dzisiaj był. Poszedł.
Chyba się na klasyka coś dzieje w końcu. Niemożliwe. Chyba pusto. Albo jeszcze gorzej, jest ryba. Więc odpowiadając na pytanie zadane na początku, tylko metoda. No przynajmniej płotka, nie ma tego złego. Znaczy jest złe to, że prawie nic się nie dzieje. A przynajmniej na klasyka. Płotka jak płotka może być. Oczywiście jest to z pewnością kwestia miejsca. Myślę, że powtórzymy to jeszcze raz na jakiejś innej wodzie. Tak, żeby te warunki były trochę bardziej wyrównane. Już jest? Nie, spadła. Więc jeszcze raz. Na sekundę odszedłem. I znowu metoda. To jest deklasacja dzisiaj, ale to musi być kwestia miejsca. Znacznie, znacznie lepszego miejsca. I to już chyba musi być większa ryba, nie? Oj, teraz na klasyka się coś wydarzyło. Zbliżyłem się trochę też do tych grążeli przy mnie. Nie no, to musi być większa ryba. Nie ma mowy, że jest taka sama jak tamte. Dobra, idzie, idzie. Nawet całkiem gładko idzie. Początek, ale jak każda ryba tutaj na metodę. Początek ma dobry. Prawdopodobnie z uwagi na to, że tam są grążele i te ryby próbują w nie uciec. Ja je powstrzymuję, one dalej próbują, ja je znowu powstrzymuję. I tak to się żyje na tej wsi. Na tym klasyku coś tam skubie, ale są rzeczy ważne i ważniejsze rybo. Nie wiem, czy to ona mi zabrała drugi zestaw. O, już tam się dzieje coś. No splącze mi bestia dwa zestawy. Czy się uda? Dobra, udało się pod. No nie o to chodziło. <laughs> Dobra, aż podbierakowy się trafił. Troszkę większy niż poprzedni, <laughs> ale to dalej nie te ryby. Jeszcze nie ten rozmiar. Na Wigilię by się jeszcze nie nadał, ale ten jest trochę inny niż poprzednie, jest znacznie grubszy. Pewnie dlatego był waleczniejszy, a jesteś lodowaty. A może ja straciłem wyczucie przez to, że przez parę dni nie byłem na rybach. Opa. Cały czas łowię na tę samą kulkę, tylko tym razem w białym kolorze, bo zaczyna się robić ciemno, czyli mikrona kałamarnica Krym. Została mi nawet jeszcze zanęta w podajniku. Jakaś resztka, branie dosyć szybko tym razem. A tam na klasyku ryba czeka, człowiek zapomniał. Cóż tu mamy za potwora? No oby chociaż płotkę, ale dzisiaj metoda bez dwóch zdań lepsza. No płotkę, chociaż tyle. Szczerze mówiąc, byłem przekonany, że znacznie, znacznie mniej się będzie działo na metodę dzisiaj, a znacznie więcej na klasyka. Natomiast nie mogłem <laughs> przewidzieć, że z jakiegoś powodu te gluty zgrupują się po drugiej stronie. A tak się właśnie dzisiaj wydarzyło.
Jest, jest. Gdzieś mi tu mysz lata cały czas. <laughs> Zdekoncentrowała mnie. A tu kolejna ryba. Nie wiem, dlaczego one są po prostu tam. Za tym krzakiem tam siedzi pan i chyba nie łowi. Jakoś tak wyszło, że te ryby są tu. Się wylosowało, dobrze. Ale tym razem chyba mniejsza. Myślę, że będzie leszczyk. Ślizgiem go weźmiemy. Tak kiedyś będę na pontonie pływał, jak się kiedyś trafi. No nie za duży. Leszczyk, leszczyk. Ale leszczyk chyba największy dzisiaj. Hopa. Jeden większy chociaż, najwyższa pora. O, było jakieś wskazanie na metodzie, bo przecież nie na klasyku, on nie działa. Nie wiem dlaczego, nie działa. Załóżmy, że to złe miejsce, ale na metodzie chyba odpuściło, jak tylko dobiegłem. Ja to nie wiem. Zaczynam rzeczy zbierać, bo zaraz będzie zachód słońca. Ciemno się zaczyna robić. Co odejdę, to coś się dzieje, ale bardzo delikatnie. Po prostu zobaczmy. Tak, coś czułem, że tam wisi ta ryba. Nie wiem, ile ryb jest w zeszła. No to jedna mniej w rywalizacji klasyk do metody. Ale przepaść niesamowita. Myślę, że w najbliższych dniach powtórzę to na jakiejś innej, trochę bardziej sensownej i zbalansowanej, zrównoważonej, bardziej uczciwej wodzie. Do zachodu słońca jeszcze jakieś 10 minut, ale tak czy inaczej mój wolny czas na wędkowanie niestety się skończył. Czy można wyciągnąć jakieś wnioski z tego łowienia? Można, ale chyba tylko jeden. Trzeba łowić tam, gdzie są ryby i tak się udało łowić na metodę. Tych ryb było naprawdę sporo. Ja w liczenie ryb to tak nie za bardzo, ale stawiałbym, że koło 8, 9. A tutaj miałem naprawdę poważny problem, żeby złowić chociaż płotkę, bo na blisko ryb było pewnie koło 5 plus jedno mega branie, no ale ryby takie. Skoro zupełnie przypadkiem udało mi się je zlokalizować, to warto było z tego skorzystać. Test, o którym wspominałem wcześniej, przeniesiemy na inną wodę, już wiem gdzie, jeszcze nie wiem kiedy, ale się dowiem. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie i do następnego filmu.